Cześć, witam Was. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, w jaki sposób poradzić sobie z montażem takiego przycisku jak u mnie. Ja mam stelaż Geberita, który ma już swoje lata. Nadmienię Wam, że ten przycisk, który tutaj widzicie, jest jak gdyby zamiennikiem do tego stelaża, ponieważ dedykowane przyciski już nie są do niego produkowane. Dlatego zachęcam Was do obejrzenia tego filmu, bo będzie on nie tylko o tym, jak zamontować przycisk, ale jak sobie poradzić, jeżeli macie już leciwy stelaż, do którego już nie można dokupić oryginalnego, dedykowanego przycisku. Od czego w ogóle powinniśmy zacząć montaż takiego przycisku jak u mnie? W pierwszej kolejności powinniśmy w ogóle ustalić, jaki możemy przycisk zakupić do naszego stelaża podtynkowego. Jak widzicie, ja mam stelaż firmy Geberit. Po ułożeniu płytek sam przycisk, znaczy w zasadzie to miejsce na montaż przycisku jest zabezpieczone taką plastikową nakładką, która oczywiście jest do usunięcia, ale zalecam Wam zachowanie jej aż do samego fizycznego kupienia przycisku, dlatego że tak jak widzicie, z prawej strony macie propozycje przycisków, które będą pasowały. Więc aby ustalić, jaki przycisk możemy kupić do naszego stelaża, potrzebne nam są numery tego stelaża. W moim przypadku ten stelaż był bardzo dawno temu montowany i ja tego przycisku nie miałem. Więc te przyciski, które widać na tej załączonej ilustracji, już są nie do kupienia. Więc ta informacja, którą Wam za chwilę przekażę, będzie też bardzo pomocna dla tych osób, które mają na przykład stelaż Geberita, mają przycisk, ale uległ on na przykład zniszczeniu i niestety nie mogą nabyć takiego samego modelu, jak posiadają dotychczas. Generalnie, jeżeli macie w miarę nowy model stelaża podtynkowego, no to oczywiście tutaj będą dostępne modele przycisków łącznie z numerami, więc z zamówieniem nie będzie problemów. Takich przycisków jak tutaj, jak wcześniej wspomniałem, już raczej nie można kupić, chyba że ktoś ma jakieś jeszcze stare zapasy magazynowe, ale ja przejrzałem internet i, i ciężko mi było cokolwiek znaleźć, więc no, musiałem ustalić, jaki mogę kupić zastępczy przycisk. Więc tak, należy zdjąć tą nakładkę plastikową, która w zasadzie po montażu już nie będzie nam potrzebna. Ją można sobie odłożyć.
Tutaj macie taką krótką instrukcję, co należy zrobić przed pierwszym uruchomieniem, przed, przed napełnieniem zbiornika do spłukiwania. Trzeba tam taki wężyk odkręcić i po prostu przepłukać całą instalację. Jest tutaj też taka krótka informacja, w jaki sposób w ogóle całe elementy, które obsługują spłukiwanie, zawór napełniający, zawór do spłuczki, w jaki sposób je po prostu serwisować, jak je wymienić i w jaki sposób też ustawić sobie napełnianie, bo można tutaj wybrać kilka wariantów. Tak jak widzicie, może być albo spłukiwana muszla czteroma bądź trzema litrami wody, bądź sześcioma lub siedmioma i pół litrami wody. Jeden przycisk odpowiada za większą pojemność spłukiwania, a drugi, ten z prawej strony, za mniejszą pojemność spłukiwania. Po usunięciu tej blokady, znaczy tej zaślepki, wystarczy tutaj zdjąć ten maskujący element, tą maskownicę i mamy praktycznie dostęp do środka spłuczki. Teraz bardzo istotny jest ten numer, który widzicie tutaj. Tak, to ten numer sto jedenaście kropka trzysta dwadzieścia kropka zero zero kropka jeden. Po tym numerze możecie ustalić w ogóle, jaki model spłuczki posiadacie. I w zasadzie te dwa pierwsze numery, czyli sto jedenaście kropka trzysta dwadzieścia, są najbardziej istotne. Te dalsze numery to odpowiadają tam za jakieś dodatkowe elementy, ale głównie chodzi o te dwie pierwsze cyfry. I po tych cyfrach ustalacie model spłuczki. Jeżeli chodzi o mnie, to dzięki tym, tym numerom ustaliłem, że u mnie pasują wszystkie przyciski z serii Sigma. Mając określone numery, wystarczy wejść na stronę producenta spłuczki, czyli w moim przypadku na stronę geberit, i tam jest tabela z dostępnymi modelami spłuczek, do których można dopasować konkretny, kon-, konkretny rodzaj przycisku. Tutaj na załączonym obrazku możecie właśnie zobaczyć, jak taka tabela wygląda. Ja się właśnie posłużyłem taką tabelą i dzięki temu dobrałem przycisk, mimo że od montażu stelaża u mnie upłynęło bardzo, bardzo wiele czasu, więc przyciski, które są dedykowane do tego modelu, już nie są produkowane, nie można już ich kupić, a ja kupiłem po prostu taki jak gdyby model z nowszej generacji. Skoro mamy już rozebraną tą część, dzięki której możemy zajrzeć do środka, to nadmienię Wam, że tutaj jest zawór, który Odpowiada za napełnianie, więc jeżeli tu jest jakaś awaria tego wężyka, to oczywiście włożywszy tutaj czy śrubokręt, czy taki jakiś klucz sześciokątny, można po prostu zakręcić dopływ wody, więc jeżeli macie tutaj jakikolwiek problem, no to tutaj jest zawór, który obsługuje napełnianie całego zbiornika. Ten element służy za regulację napełniania, czyli czy chcecie mieć, żeby było więcej wody napuszczane lub mniej, więc ten pływak po prostu, który odpowiada za odcinanie dopływu wody, jest regulowany tą śrubką. No i tutaj jest cały mechanizm do spłukiwania, jego można bardzo łatwo wyjąć, wystarczy tutaj wcisnąć i cały po prostu mechanizm wychodzi i można dostać się do środka spłuczki. Korzystając z dostępnych tabel doboru przycisków umieszczonej na stronie geberit, ustaliłem, że do mojej spłuczki pasują wszystkie modele, które mają numer sto piętnaście kropka siedemset siedemdziesiąt. Dalsze numery nie są aż tak bardzo istotne, ponieważ one odpowiadają już za rodzaj wykończenia takiego przycisku, czyli może on być chromowany, biały, nierdzewny, do wypełnienia płytkami. No, są przeróżne rodzaje, także też nie zdziwcie się, że jeden przycisk będzie miał naprawdę dużą rozpiętość cenową. Jeżeli chodzi o mój przycisk, mi udało się go zakupić w internecie za bodajże sto pięćdziesiąt pięć złotych, co przy dzisiejszych cenach to jest wzrost o około dwadzieścia złotych, ponieważ jeszcze rok temu on kosztował niecałe sto trzydzieści pięć złotych, więc warto się pośpieszyć, bo te ceny naprawdę szaleją. No to jeżeli chodzi o dobór przycisku, no to, to w zasadzie już jest wszystko. Tutaj macie też na opakowaniu, jaki to jest kolor takiego modelu, który wybraliście. No i oczywiście ważny jest ten sam zapis tego modelu, czyli w moim przypadku to jest Sigma zero jeden i on ma dokładnie taki kształt. Są po prostu inne modele troszeczkę inaczej oznaczone, ale wszystkie mają napis Sigma, tak? Czy to będzie Sigma dwadzieścia, czy to Sigma z jakimś numerem, nie wiem, pięćdziesiąt. Każdy będzie miał w swojej typologii nazwę Sigma, tak? Inne modele do innych spłuczek będą po prostu nazywane e, inaczej. Teraz e, zrobię mały unboxing, e, więc to, co dostajemy, to oczywiście sam przycisk. Jest tak ładnie zapakowany w takiej folii, więc tutaj nie sugerujcie się, że on tak ładnie błyszczy, chociaż po wyjęciu z tej folii też, też ma taki dosyć połyskliwy ten kolor.
W środku jest oczywiście ramka, taki stelaż, do którego mocujemy, jest instrukcja wraz z takimi bolcami, przy pomocy których będziemy, przy pomocy których będę montował całość. Montaż przycisku zaczynamy od fizycznego usunięcia tych osłon. One mają tutaj co kilka milimetrów takie rowki, więc można je dosyć łatwo po prostu wyłamać. Muszą być te wystające elementy muszą licować się z naszymi, z powierzchnią obudowy spłuczki, więc należy je tak albo uciąć, albo wyłamać, żeby po prostu nie wystawały poza, poza lico płytek, dlatego że ramka musi dojść dość płasko do całej powierzchni, tak żeby potem przycisk nie odstawał. Ja nie będę tutaj Wam pokazywał, jak to utnę, po prostu e, można to wyłamać, tak jak powiedziałem, ale u mnie trzeba się posłużyć nożykiem, dlatego że ten geberit jest dosyć starej daty, więc boję się, że plastik już jest tak wyschnięty i troszeczkę zmurszały, że każda ingerencja może spowodować po prostu połamanie go zupełnie, więc będę to ciął bardzo ostrożnie. W sumie miałem nie pokazywać Wam, jak będę równał tą powierzchnię do przycisku, ale zobaczcie, że po kilku takich wygięciach dosyć łatwo te elementy można po prostu oberwać. No i teraz wystarczy tutaj nożykiem jakoś wyrównać, także nie ma większego kłopotu nawet z tak starym modelem jak mój, żeby to, żeby to jakoś w miarę sprawnie usunąć. Nadmiar okalającej ramki usunąłem, zobaczcie, że to wyszło całkiem nieźle, także ja nie posłużyłem się tutaj nożykiem, praktycznie wyłamałem wszystko ręcznie, także do montażu tego przycisku nie potrzeba żadnych narzędzi. Zwróćcie uwagę, że tu mam niewykończone te wszystkie szpary między płytkami a przyciskiem. Nie polecam Wam tutaj wypełnianie spoiną, dlatego że ona się po prostu będzie kruszyć, więc tylko sobie bałaganu narobicie. Nie ma tutaj najmniejszego sensu i powodu, żeby w ogóle to w jakikolwiek sposób uszczelniać.
dlatego że tutaj do jakiejś, nie wiem, wrażliwości na wilgoć nie ma, także można to zostawić tak, jak jest u mnie i to będzie tak przykryte, że na pewno nie będzie takich niedoskonałości, jak tutaj widać. Jeszcze jest taka dosyć istotna uwaga dotycząca samego montażu stelaża i zachowanych odległości. Według instrukcji ta odległość między tą płytką a licem płytek służących do wykończenia całej konstrukcji musi zawierać się w pewnych przedziałach, czyli minimum dwa centymetry, maksimum pięć centymetrów. U mnie to jest około dwa i pół czy trzy centymetry. No takie można powiedzieć trzy centymetry, więc mieszczę się w tym przedziale. Jest to spowodowane tym, że te przyciski, znaczy te elementy, które służą do, te popychacze, które służą do uruchamiania spłuczki, po prostu można, można je oczywiście skracać, ale też w pewnych granicach i one po prostu, jeżeli ta odległość nie będzie zachowana w tych wymiarach, może po prostu taki przycisk nie działać poprawnie. Po przygotowaniu ramki, tak żeby tutaj wszystko ładnie nam się licowało, można przystąpić już do faktycznego montażu, więc najpierw zakładamy stelaż. Teraz wkładamy te bolce, które będą go przytrzymywać. Jeżeli w waszym, w waszym stelażu podtynkowym zbiorniku macie mało miejsca, to można to oczywiście łatwo sobie skrócić. Zasada jest taka, że wkładamy taki bolec w ten sposób. Zobaczcie, on ma tutaj takie wyżłobienie i w tym otworze też jest. O, musi trafić dokładnie tak, jak jest wykonany ten otwór. Nie wiem, czy to widać. Teraz mogę go po prostu swobodnie wsuwać. Czyli mamy tak, on jest obrócony w ten sposób. Dociskam go maksymalnie i obracam o dziewięćdziesiąt stopni, aż kliknie. Drugi będzie podobnie instalowany, z tą różnicą, że w dół, tak? Dociskam go i przekręcam o dziewięćdziesiąt stopni w dół. Tutaj jest takie dodatkowe zabezpieczenie, które ma przytrzymywać, tak? Na maksa wciskam i z drugiej strony tak samo.
Ramka jest zamocowana. Teraz ona nie ma prawa wypaść nam. Następnym krokiem jest montaż tak zwanych popychaczy, które służą do tego, że naciśnięcie jest przenoszone na mechanizm spłukujący. W moim przypadku ja już wiem, że muszę skrócić te popychacze o ten górny element, ponieważ mam taki sam przycisk zamontowany w łazience na górze. Już przećwiczyłem ten montaż, więc wrócę do Was po skróceniu tych popychaczy. W moim przypadku popychacz musiałem skrócić aż o dwie jednostki. Skąd wiedziałem, że o tyle, jak go włożyłem do miejsca, gdzie będzie on zamontowany, to po prostu wciskając stawiał tam opór o tylną ściankę i to świadczyło o tym, że jest po prostu za długi, więc no, musiałem go skrócić. Jeżeli chodzi o sam montaż, to jest bardzo podobny jak tych elementów, tych śrub, które służą do mocowania samej ramki. On też jest zbudowany bardzo podobnie, czyli ma na zewnątrz taki gwint, tutaj ma takie jak gdyby wyfrezowania. Te otwory są też dostosowane do kształtu samego popychacza. Ważne jest, żeby go w trakcie montażu odpowiednio umiejscowić. Tutaj, nie wiem, czy to widzicie, są takie jak gdyby ograniczniki, czyli trzeba go zamontować tak, że te duże skrzydełka mają być w takiej pozycji poziomej i one mają dojść do ramki, tak? Zobaczcie. Tak, dochodzą do ramki, opierają się o ramkę, dalej nie mogę go wepchnąć. Jak dojdzie do ramki popychacz, to go przekręcam. Tak, żeby zaskoczył i ten, ta, to duże skrzydełko, nie wiem, czy to widać, o, ono ma się oprzeć tutaj o brzeg tego elementu, tak, że nie mogę go już przekręcić bardziej. I to jest prawidłowy montaż, tak? W ten sposób ustalona jest od razu prawidłowa odległość tego popychacza od, od ramki, dzięki czemu przycisk będzie działał prawidłowo. Podobnie postępujemy z tym drugim popychaczem. I w ten sposób mamy już praktycznie wszystko gotowe. Wystarczy teraz założyć sam przycisk.
Sam przycisk montuje się dosyć łatwo. Na dole jest sprężyna dociskająca go do tej czarnej ramki. Teraz wystarczy go po prostu zahaczyć najpierw na dole. Wybaczcie, że ja się tak szarpię, ale operuję jedną ręką. No i przycisk siedzi, możecie sobie zobaczyć, że ja to zrobiłem jedną ręką, więc mając do dyspozycji dwie wolne ręce, na pewno sobie z tym poradzicie. Przylega ładnie, elegancko, nie ma żadnych luzów. Gdzieś tam w instrukcji widziałem, że jest taka możliwość, ale chyba w tym modelu tego nie ma, że tutaj dodatkowo można jakimiś delikatnymi wkrętami przykręcić. Ja tego nie będę robił na pewno. Wydaje mi się, że takie zamocowanie jak tutaj jest w zupełności wystarczające. Czyli tak, małe kółko odpowiada za spłukiwanie niewielką ilością wody, duże kółko odpowiada za spłukiwanie dużą ilością wody. No wydaje mi się, że wszystko działa tak jak należy. Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to to, że nie ma tak zwanej funkcji stop, czyli nie wiem, ponowne naciśnięcie powinno powodować zatrzymanie spływu wody. To wszystko, co chciałem Wam pokazać a propos montażu przycisku geberit. Myślę, że te informacje przydadzą się Wam. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście poproszę o kciuka w górę. Jeżeli macie jakieś swoje własne przemyślenia bądź zapytania, no to oczywiście śmiało zapraszam do komentowania. A ja się z Wami będę już żegnał. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie też o subskrypcji. Dzięki. Pa. Cześć.